Cześć, ja jestem Grand, a to jest kolejny odcinek z przedstawiania modów. Słuchajcie, kolejne mody, kolejny tydzień, lecimy, także zapraszam was już na pierwszy modzik.
Summer. After what we just experienced,
Indoor Camera Position, czyli możliwość pozycjonowania sobie kamery e, poprzez dane skróty klawiszowe.
now some of the things we experience.
Jak widzicie, w opisie jest tutaj nawet od razu napisane, że jeżeli użyjecie lewego shifta i e, od myszy przycisku, no to możecie sobie poruszać tą kamerą, e, no jakby to powiedzieć, przód i tył, ale również też góra i dół, czyli ustawiacie sobie tą kamerę podług siebie. E, każdy ma inne trochę preferencje, jeżeli chodzi o pozycjonowanie tych kamer, także ten modzik myślę, że naprawdę e, przyda się nie jednej osobie. Możliwość pokazania wam kontraktu, który macie w danym momencie wzięty i macie tutaj naprawdę szczegółowo pokazane co i jak. Modzik pokazujący wam aktualny stan waszych zbiorów w silosie, czyli tyle ile macie w silosie, tyle wam będzie pokazywać właśnie na informacjach. No i też będzie pokazywać wam najwyższą cenę, ale również też i tą najniższą cenę. Możliwość wyłączenia limitów, które macie w maszynach, czyli jak widzicie na drugim screenie, bo będzie mi najlepiej to zobrazować, macie pokazane w lewym rogu e, odpowiedni skrót klawiszowy, czyli to jest Alt zero i dzięki temu skrótowi możecie wyłączyć sobie ten limit, czyli e, dla kombajnu jest to dziesięć kilometrów na godzinę i po wciśnięciu wyłącza się wam ten limit i możecie jechać o wiele więcej. Nie jest to realne, ale jak najbardziej taki modzik jest dostępny. Jak wiecie, w dwudziestej dwójce również taki mod był, także tutaj e, nie jest to nic nowego. Ja zachęcam was do pobierania, testowania. Grow Now, czyli y, możliwość, jakby to powiedzieć, przyspieszenia po prostu wzrostu waszych roślin. Poprzez, poprzez wciśnięcie tutaj backspace'a możecie przyspieszyć sobie tę fazę wzrostu. Kolejne dekoracje, jak widzicie, macie do pachołki, jakieś barierki. Tutaj kolejne płoty, jak widzicie, to są takie, można powiedzieć, typowo na pastwiska, bo macie tutaj na trzecim screenie nawet pokazane, że jakby taki pastuch przechodzi przez ten płot, także naprawdę bardzo fajna, fajne płotki. Kolejne silosy, tylko tym razem te silosy są, można powiedzieć, troszkę na innej zasadzie zrobione, bo pewnie myślicie, a no silos jak silos, ale nie. Akurat te silosy są bardzo specyficzne, bo tu jak nawet widzicie, każdy silos ma swój kolor. No i w tym momencie mm, o co chodzi z tymi kolorami silosów? No chodzi o to, że czarny jest na przykład silosem od wapna. Eee, na przykład ten jest chyba tutaj akurat od waszego zbioru, tak mi się wydaje bynajmniej. Mm, no i też na przykład y, trzeci silos, który jak widzicie jest taki, można powiedzieć, no pod brąz, coś jakby, no coś w tym stylu, no to jest możliwość nabierania na przykład e, karmy dla waszych zwierząt. No każdy po prostu silos ma przeznaczenie do innego zbioru. Czy to są na przykład zbiory waszych pól, czy na przykład kiszonka, czy na przykład wapno, nawóz, no po prostu do wszystkiego jest osobny silos.
Biny na tak naprawdę każde materiały sypkie, więc tutaj możecie nawet sobie paszę umieścić w tych silosach, czy też nawóz stały. No wszystko tak naprawdę, co mówię, możecie sobie przesypać. Tutaj tak naprawdę wam powiem szczerze, nie wiem, do czego ten modzik jest, bo w opisie no tak naprawdę nie ma nic wytłumaczone, jest to po prostu fermenter e, i tyle, także nie wiem, czy, jeż-, czy chodzi tutaj o ferment w sensie jakieś e, kiszonki czy coś, czy chodzi jeszcze o coś innego. E, najlepiej sobie to po prostu zainstalować i potestować samemu, bo tak jak powiedziałem, no, no niestety opis tutaj nic nie mówi. Tutaj jak widzicie macie taką, e, taki mały garażyk, no niby się tu mieści średni ciągnik, więc e, no mały i nie mały, o tak powiem. Kolejne budyneczki od Riota, jak widzicie naprawdę jest tu kilka fajnych budynków, które na pewno nie jedna osoba sobie wykorzysta na polskiej mapce. Tutaj macie dużą oborę dla krów również od Riota. E, mieści ona pięćdziesiąt krówek, także no takie na początek wam powiem, że naprawdę bardzo fajne. Takie widełki do zbioru kamieni, czy też nawet właśnie obornika, no tak naprawdę do wszystkiego, co tylko możecie tym zebrać. Tu macie taką e, dużą, można powiedzieć, e, skrzynię do przewozu tak naprawdę wszystkiego, co tylko wam się zamarzy. Kolejna lawetka do przewozu waszych maszynek. Taką samą lawetę jak poprzednia, tylko po prostu jest zmieniona nazwa. Wóz asenizacyjny, myślę, że naprawdę bardzo przydatna modyfikacja, mieści dziesięć tysięcy litrów. Ponownie ta sama sytuacja co z lawetą, czyli ta sama, ten sam wóz asenizacyjny, tylko już po prostu zmieniona nazwa na Lizard. Taka przyczepa dwadzieścia dziewięć metrów sześciennych. Pług od Kvernelanda, tutaj o szerokości dwóch metrów. Fajny mulczerek od Robert F cztery siedemset, także zapraszam do pobierania. No jeżeli chodzi o szerokość tutaj roboczą, to jest cztery przecinek siedemdziesiąt metra, także naprawdę wam powiem, że już fajny, fajna maszynka. Przednia kosiareczka od Pottingera. Nie za duża zgrabiareczka, bo jest to czterometrowa od Krona, ale naprawdę bardzo fajna na początek. No i amerykańska ciężarówka Lizarda. Tutaj jak widzicie naprawdę jest dużo konfiguracji, jeżeli chodzi o taką ciężaróweczkę, naprawdę możecie sobie odpierdzielić ją na maksa. Możliwość stawiania płotów, jak widzicie nie macie żadnych kolizji, więc nawet możecie sobie stawiać trzy płoty przy sobie i nic się nie pokaże, że ten miejsce jest już zastrzeżone. Modzik pokazujący wam poszczególne grupy żywności dla poszczególnych em, rodzajów zwierząt. Myślę, że naprawdę modzik przydatny. Ja polecam pobrać, przetestować, bo myślę, że naprawdę przyda się nie jednej osobie. Tutaj macie takie rampy, jak widzicie, na przykład do poskakania z krosa albo do załadowania jakichś sypkich materiałów na przyczepę.
Kolejne płotki, jak widzicie, no myślę, że naprawdę fajnie to będzie wyglądać, jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić gdzieś nawet jakieś pastwisko. Kamienne dekoracje, jak widzicie, są płoty, nim nawet też nie tylko, na przykład tutaj na drugim screenie macie fajną taką dekorację, że jest jakby ten murek po prostu skruszony. Budka <laughs> telefoniczna, czy potrzebny modzik, no to wiadomo, każdy musi ocenić sam. Zbiorniczek do tankowania waszych maszyn, jak widzicie, to jest taki mauser postawiony na stylażu. Również fajna opcja, żeby po prostu gdzieś nie jeździć sobie cały czas na stację. Tank na wasz nawóz płynny. Silos do fermentacji, czyli możecie tutaj wsypać sobie na przykład trawę. Możliwość produkowania drewna opałowego. Myślę, że naprawdę fajna kategoria, jeżeli chodzi właśnie też o farminga, bo no, kolejna taka, taki pas produkcji, także na pewno przyda się też nie jednej sobie. Ja zapraszam do pobierania, testowania. Tutaj macie takie turbiny wiatrowe, myślę, że też nie jedna osoba się nimi zainteresuje. Koszt, no to wiadomo, w zależności od tego, jaki wielki ten, ta turbina wiatrowa jest. Mały kurniczek, jak widzicie tutaj od czarnego, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, wam powiem szczerze, tu macie po lewej stronie. Taka wiata na sypkie materiały. Duża paczka wiat, jak i garaży, jak widzicie, naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo.
It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it?
Bagi i palety z nawozami i wapnem.
Grilling out, lawns being mowed, pools opening.
Taki chwytak do e, waszej ładowarki lub e, tura w ciągniku.
These are some of the things we expect with summer.
Maszyna do dbania o wasze łąki. Tutaj ponownie maszynki do dbania o łączki. Pług pięcioskibowy, dwa i pół metra, sto pięćdziesiąt koni wymagane. Tutaj macie taki, jakby to powiedzieć, taką talerzówkę na przód, czyli po prostu na przykład chcecie sobie zasiać bezpośrednio po orce, no to taki właśnie taką talerzóweczkę możecie naprzód sobie zaczepić. Tutaj macie taką linę, jak widzicie, możecie podejść z tą liną tak naprawdę do każdego kojca. I o co teraz w niej chodzi? Chodzi o to, że ma działać tak, jakbyście mieli przyczepę, czyli możecie podejść do triggera zwierząt i na przykład wyciągnąć jedną sztukę bydła, żeby przenieść ją gdzieś indziej. Naprawdę bardzo fajna opcja, bo yy, przydatna na pewno w oborach, które nie są jakieś szerokie i nie wjedziecie tam tą przyczepą e, transportową, no to taki, e, taka lina przychodzi wam na pomoc. Tutaj macie taki wózeczek, jak widzicie, a nawet bym powiedział paczka wózka wraz z rozsiewaczem. Prasa rolująca New Hollanda. Zestaw, jak widzicie, wózków do headerów. Klasyczne traktory, a bardziej paczka klasycznych traktorów. Jak widzicie, macie tutaj dwa Zetora i Porsche Diesel Junior. dwadzieścia pięć koni ma Zetor, a Porsche ma czternaście koni mechanicznych, także naprawdę bardzo silne ciągniki.
Kolejny starszy ciągniczek od John Deere'a siedemset dziesięć, pięćdziesiąt koni mechanicznych. No tutaj myślę, że dobrze nam znana Amazonka, e, czyli kosiarka samojezdna, jak widzicie, e, tysiąc dwieście litrów pomieści, także tutaj możecie sobie na przykład skosić gdzieś trawę, e, blisko waszego domku, czy też na przykład pola. No i tu macie kolejną mapę The Memory, jak widzicie mapka no spora, trzeba przyznać, że naprawdę jest tych pól troszeczkę. E, Jeżeli chodzi o wygląd samej mapy, no nie wiem, bo nie wchodziłem, nie testowałem, także się tutaj nie wypowiem. Najlepiej będzie sobie ją pobrać i sprawdzić samemu. E, ogólnie no jak widzicie mapa ma trochę tam klimatu, ciekawe jakby to wyglądało już, e, po wejściu na samą mapkę, bo wiadomo, że screeny tego nigdy nie oddadzą. Ja zachęcam was do pobierania i testowania.
Możliwość wyłączenia, słuchajcie, linii G P S-u, czyli że po trzech sekundach te linie znikają. Możliwość wyłączenia takiego czegoś jak wypożyczenia maszyn, czyli jak widzicie na trzecim screenie nie możecie już wtedy wypożyczać maszynek, tylko możecie robić to swoim sprzętem. Laweta do przewozu nie tylko maszyn. Tu macie taki harvester, jak widzicie jest on na gąsienicach. Paczka dobrze nam znanych maszyn od Volvo, bo to są maszyny typowo gdzieś tam przeznaczone do e, mapy, która była w Farmingu dwadzieścia dwa, czyli tej leśnej. Także jak najbardziej teraz jest e, dostępny ten dodatek za darmo. No i tutaj, jak mówiłem, właśnie mapa z dwudziestki dwójka, dwójki, przepraszam, która była dodana w dodatku e, Platinum Expansion, albo jakoś tak się nazywa, już nie pamiętam. E, teraz jest też również dostępna na ModHubie za darmo. Nie za, nie za duża zgrabiareczka od Talexa, jak widzicie, e, trzy sześć metra. Ta sama e, zgrabiarka, tylko tym razem po prostu zmieniona jest nazwa na Lizard. Tutaj jak widzicie macie taką ciekawą, e, można powiedzieć, przystawkę do e, waszych ładowar-, ładowarek, która umożliwia przekrzywianie na boki, czyli możecie sobie wyprofilować e, gdzieś tam widły w jak-, pod jakimś kątem i na przykład nabierać mm, źle postawione palety o coś w tym stylu. Garaże z możliwością układania sobie automatycznym e, triggerem belek. Tutaj macie taki adapter, który możecie podłączyć sobie do wozu asenizacyjnego i dzięki temu rozszerzacie e, szerokość roboczą rozlewu gnojowicy. Taka nie za duża kosiareczka od Joskina dwa osiem metra. Potężna talerzówka dziesięć jeden metra, no tutaj zapotrzebowanie mocy jest trzysta koni mechanicznych, więc już naprawdę musicie mieć konkretną maszynę. Mega duże silosy, jak widzicie, no naprawdę robią wrażenie. E, możliwość zmiany kolorystycznej, o, barierek i ogólnie tych takich znaków ostrzegawczych. E, no wiadomo, no wydaje mi się, że tutaj bardziej taki silos, który może można powiedzieć, że bardziej gdzieś na jakiś skup by pasował. E, jak najbardziej na duże gospodarstwa też się na pewno sprawdzi.
Nie za duży kultywator, e, piętnaście kilometrów na godzinę możecie z nim jechać. No wymaganie mocy jest sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne, także no jednak ciągnik już musi być z tych średniawych. Tu można powiedzieć, że macie jakby taki mm, wał, czy też mulcher, no ciężko jest mi to nazwać jakkolwiek. E, po nazwie no bardziej bym powiedział, że to jest do zbierania kamieni, ale czy to działa faktycznie na te kamienie, no to jest mi ciężko e, powiedzieć. Możliwość ustawiania sobie kolorów, e, dwa i pół metra, szerokość robocza. John Deere seria S, jak widzicie, możecie tu naprawdę ustawiać sobie wiele, wiele konfiguracji, od trzystu trzydziestu trzech koni do pięciuset czterdziestu trzech koni. Tutaj macie taki tartak, e, można powiedzieć, że no nietypowy, bo to jest taki stelaż z maszyną, która przerabia te e, drzewo na deski. Takie talerzóweczki, jak widzicie, możliwość, e, no, zmieniania koloru tak naprawdę. E, najmniejsza wymaga tutaj sto dwadzieścia koni, a największa, czyli tu jest sześć metrów, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Tu macie takie kolejne półki do układania waszych palet, czy też big bagów. Chwytak, jak widzicie, pneumatyczny z możliwością unoszenia big bagów. Nie za duża przyczepka do zbierania, e, belek, e, drzewa. Mega duża przyczepa, jeżeli chodzi, e, tutaj o takie, można powiedzieć, samozbierające. E, mieści ona tutaj pięćdziesiąt tysięcy, e, litrów, także naprawdę no, jest konkret. Kolejna przyczepa, tym razem, e, bez podbieracza. Kolejny garaż, jak widzicie, na wasze maszynki. Taka nie za duża chatka. Myślę, że naprawdę jeżeli chodzi o sam styl tej chatki, to bardzo fajnie to wygląda. Możecie normalnie sobie do środka wejść, także polecam pobierać. Buda dla waszego pieska. Drewniana wieża. Nazwa moda mówi nam, że są to stare rezydencje, e, do postawienia, do pobudowania. E, jak widzicie, macie tutaj dwa rodzaje. Taki kościółek do postawienia na mapie, no bardziej dekoracja. Kruszarka do waszych kamieni, jak widzicie, taka nie za duża, gdzie możecie od razu sobie, e, spakować, jakby to powiedzieć, w bagi. Tutaj za to mała produkcja właśnie do tworzenia wapna. Mała dystrybucja waszych palet, czyli od razu przekazuję wam je do fabryk. Stara drewniana wiata. Betonowe, e, ogrodzenia, jak widzicie, z bramami. Tutaj macie taki nietypowy modzik, bo jak widzicie, możecie sobie zrobić, em, nawadnianie na polu, czyli stawiacie taki, jak widzicie na pierwszym screenie, e, generator, znaczy przepraszam, pompę i stawiacie takie tyczki, które nawadniają wam wasze pola. Tank na wasze paliwko do maszyn. Duża wiatka na wasze maszyny. Paczka tutaj wiat i garaży. E, jak tutaj piszę, to są stare niemieckie, e, garaże.
Tu macie targ, na którym możecie sprzedawać wasze zbiory, palety, zboża, no tak naprawdę wszystko, co da się sprzedać w farmingu. Taki warsztacik, jak widzicie, no trzeba powiedzieć, że naprawdę duży warsztat, więc trzeba mieć miejsce też na gospodarstwie. No i myślę, że już na takie gospodarstwa e, spore. Tu macie sygnowany warsztat od Kuboty. Małe, nowe silosy. Jak widzicie, no naprawdę fajnie wyglądają, także na pewno znajdą jakieś, e, jakieś zastosowanie na mapach polskich, jak i też amerykańskich i nie tylko. Fajna obora od Pieseła, jak widzicie, no trzeba przyznać, że naprawdę fajnie wygląda. Jak dobrze ktoś pamięta, w dwudziestce dwójce również taka obora była dostępna. Myjka, jak widzicie, w takim kolorze i z możliwością odejścia na pięćdziesiąt metrów z lancą. Kolejna tutaj e, myjka, jak widzicie, tym razem od e, Stihla. Macie tutaj możliwość e, zakupienia takich, można powiedzieć, wideł, e, czy też e, do palet, czy też do belek z wydłużonymi ramionami. Skrzynie, które możecie wykorzystać tak naprawdę ile razy chcecie. Obciążnik od Fiata. Tu macie taki trójkąt podczepiany do tuza i dzięki temu możecie na przykład podczepić sobie przyczepki, które no, do ciągnika normalnie nie podczepicie, tylko do samochodu. Wkładane widełki do belek. Takie widełki do podczepienia do ciągnika, jak widzicie, dużo nie mieszczą, bo to jest tysiąc siedemset litrów i szerokość ich to jest dwa metry. dwu i pół metrowy, dwu i pół metrowa talerzówka, przepraszam bardzo. Talerzówka, jak i też głębosze, które możecie konfigurować sobie w jaki sposób tylko chcecie. Paczka talerzówek, jak widzicie, również z możliwością konfiguracji na szerokości jakie tylko chcecie, aż do pięć sześć metra. Nie za duży mulczerek od Unii. Tutaj macie taką formownicę, to się przydaje najbardziej gdzieś tam do siania właśnie takich upraw typu marchew, czy też chyba pasternak, jak dobrze pamiętam. Jeżeli się mylę, to przepraszam. No tutaj półtora metra szerokości, także to nie jest za dużo, osiem kilometrów na godzinę możecie z tym jeździć. Można powiedzieć, że taka polska zgrabiareczka, jak widzicie, od Lizarda. Tu macie taką dwugwiazdową zgrabiarkę, jak widzicie, od Pottingera. Szerokość jest to sześć przecinek dwa metra, także naprawdę już myślę fajna szerokość, jeżeli chodzi o zgrabiarkę. Ja polecam pobierać. Kolejna zgrabiarka, tym razem jak widzicie jest tutaj o szerokości do ośmiu metrów, od siedem przecinek dwa do ośmiu metrów. No i szybkość jazdy z tą zgrabiarką jest piętnaście kilometrów na godzinę.
Tutaj myślę, że dla niejednej osoby się przyda taki e, adapter do ciągnika, dzięki któremu możecie sobie ścinać e, kukurydzę na kiszonkę. Naprawdę bardzo przydatna rzecz, jeżeli chodzi o początek grania na przykład w e, farminga i pójście w krowy, to naprawdę fajnie. No nie jest to szerokie, bo to jest jeden metr, także tutaj dosłownie pewnie jeden rządek będziecie zbierać, ale zawsze już na mniejsze pola e, przydatny modzik. Przyczepa samozbierająca od Bergmana. Lawetka na maszyny, jak i też e, palety, snopki. No tak naprawdę wszystko możecie sobie załadować na te lawety, co tylko wam się e, żywnie podoba. Tutaj jak widzicie macie takie um, przyczepy czy naczepy, no ciężko jest mi powiedzieć to, jak to można nazwać. No chodzi tu po prostu o to, że możecie sobie zamocować czy podłączyć do ciężarówki i na przykład właśnie zawieźć przy zamkniętym, przy zamkniętej konstrukcji na przykład palety, czy też na przykład jakieś pewnie rzeczy, które możecie załadować sobie na przykład widlakiem. Modzik na pewno też przydatny, bo wiadomo, że możecie sobie na przykład wziąć te snopki, zawieźć od razu do obory i wrzucić to jako słomę taką rozrzuconą dla krów. Tutaj kolejny wóz, dzięki któremu możecie sobie ścielić waszym krówkom. Tutaj macie taki do właśnie ścielenia dla krówek, tylko podłączany albo do tuza w ciągniku, albo też możecie podczepić sobie go do waszej ładowareczki. No i tutaj też z tej samej marki rozrzutnik. Jak widzicie, naprawdę fajnie wygląda, jest rozrzutnik o szerokości, przepraszam, o pojemności dwudziestu przecinek jeden metra sześciennego, no i szerokość robocza to jest szesnaście metrów. Taki myślę, że nietypowy ciągnik, no i mi się akurat nie podoba, ale myślę, że na pewno znajdzie też e, zwolenników, także jak najbardziej jest taki e, ciągnik dostępny na ModHubie. Tutaj macie kombajn od Kata, jak widzicie jest to Lexion, także no myślę, że akurat każdy wie, o co chodzi. E, nie jest to Claas, tylko po prostu jest to Cat. Kolejna mapka, jak widzicie, no nie jest najmniejsza, ale do największych na pewno też nie należy. Modzik dodający wam możliwość zbierania turfu, ale od razu wam mówię, że nie na każdą mapę, bo mapa również musi mieć wgrany e, możliwość obsługiwania turfu, czyli taką maszynę możecie sobie wypożyczyć, kupić, no i zbierać na przykład turf. Mapa e, kolejna na ModHubie, tylko tym razem również do bardziej takich, e, można powiedzieć, upraw typu e, no gdzieś tam lasy, do, do właśnie ścinania tych lasów. Jak najbardziej na drugim screenie też macie tutaj pokazane pola, ale tych pól jest naprawdę bardzo malutko.
Kolejna mapka, tym razem jak widzicie znowu można powiedzieć przeznaczona gdzieś typowo pod e, lasy. Jeżeli chodzi o klimat, no to wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wygląda. E, Też jest kilka pól, także jeżeli byście chcieli coś sobie pouprawiać, no to na pewno jest taka możliwość. No i słuchajcie, tutaj zaskoczenie, bo kolejna mapa, tym razem troszeczkę więcej pól, yy, gdzieś tam bardziej jest, widzicie, yy, teren taki płaski, no i te pola są naprawdę spore, także tu jeżeli chcecie pograć sobie na małych maszynach, no to na pewno wam to nie pójdzie. Bardziej mapa przeznaczona na bardzo duże e, maszyny, także dla osób, które lubią e, bawić się już w duże maszyny, no to na pewno przyda się.